Dzień dobry, witajcie w nowym daily vlogu. Dziś zabieram Was ze sobą, będzie taki przyjemny dzień, słuchajcie. Mam zaplanowany zabieg pielęgnacyjny, będziemy wąchać piękne perfumy, mam nadzieję. Pójdziemy na zakupy, coś tam kupię, Wam pokażę. Myślę, że to będzie bardzo przyjemny dzień. Ostatnie tygodnie, miesiące to było zdalne nauczanie mojego Marcelka, wszyscy na kupie, Antoś, mąż, ale wszyscy są teraz odstawieni, praca, szkoła, więc ja, słuchajcie, dzisiaj mam taki dzień dla siebie i dlatego zabiorę Was ze sobą. Co mam dzisiaj na sobie, bo pewnie Was to interesuje. Dzisiaj jestem taka sportowo casualowa. Bluzka Massimo Dutti, taka fajna, mięsista, podwójna, gruba, ma dwa lata. Nowe spodenki z Zary kupione ostatnio, pokazywałam we vlogowym, tam zakupowym vlogu. Marynarka mm, Patrizia Aryton z zeszłego sezonu, cudowna. Nowa torebka Adolfo Dominguez też pokazywałam i jak najbardziej stare buty Oysho. I taka jestem dzisiaj beżowo, kremowo, śmietankowa. No taka jak lubię. Kiteczka, bo ostatnio dużo mi piszecie, że dobrze wyglądam w spiętych włosach, więc się przekonałam. No i co? Lecimy. Lecimy, zabieram Was ze sobą. Chodźmy.
Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry. Zobaczcie, magiczna kapsuła.
Tak. Nasza piękna kabina.
Dziś odrobina przyjemności. Już się nie mogę doczekać. Ten relaks. Tak, zasługuje każdy na taki relaks. Pani Karolino.
Dzień dobry.
Raz jeszcze. Pani Karolino, co my dzisiaj zrobimy?
Dzisiaj wykonamy sobie masaż twarzy z doborem odpowiedniej pielęgnacji. Zobaczymy, jakie skóra ma potrzeby. Czy potrzebuje regeneracji, czy nawilżenia, czy może troszkę napięcia i lekkiego liftingu. Dobierzemy sobie wszystko do potrzeb skóry i będziemy masować.
Wydaje mi się, że moja skóra po tym kowidzie i po tej całej pandemii potrzebuje wszystkiego, także działamy. Kochani, pokazuję Wam się całkowicie sauté. Czy widać, jak mi jest błogo? Właśnie w ten sposób, zobaczcie, tak yy, wtłaczamy produkt. Takimi ruchami. Hmm.
A przy okazji e, cudownego zabiegu e, z marką La Mer jest też marka, moja druga ukochana, Jo Malone London. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I słuchajcie, tu są nowości, nowości, które ja już znam, a wy jeszcze nie znacie. Chętnie posłuchamy.
Dokładnie tak. E, najnowsza kolekcja Brit Collection jest inspirowana robieniem przetworów. E, robienie przetworów to niezwykle ważne wydarzenie, tradycja brytyjska. E, więc teraz przedstawię Wam, e, jak te zapachy pachną. Pierwszy z nich, Orange Peel, pachnie jak gorzka skórka pomarańczy, którą gotujemy na ogniu.
Ja wam już mówię, kochani.
Jest...
Rzeczywiście totalna pomarańcza i tylko pomarańcza tak naprawdę ja y, czuję w tym momencie, tak na początek. Wiecie, to trzeba zawsze troszkę poczekać, ja już wam o tym mówiłam, i dać rozwinąć się perfumom, ale tutaj jest totalna pomarańcza, cudownie, rzeczywiście jak y, dżem pomarańczowy.
Mhm. Dokładnie, proszę zobaczyć następny zapach.
Idziemy dalej.
Nazywa się Rose Blush.
Już wam opowiadam, kochani, no to jest absolutnie różowa, tak, róża.
Konfitura różana. Tutaj też znajdziemy nutę liczi, naprawdę piękny zapach, on też się pięknie utlenia.
Mhm, cudnie.
Teraz pora na kwaśny rabarbar. Będziemy mieć takie odczucie zerwanego z dzikiego ogrodu rabarbaru.
I to jest, słuchajcie, absolutnie mój majstersztyk, moja, w ogóle moja, o Jezu, namiętność. Dlaczego? Ponieważ rabarbar jest świetny w gorące, upalne dni. On orzeźwia skórę no i sprawia wrażenie, że wam jest rzeźko. Dobrze powiedziałam?
Oczywiście, jak najbardziej, wspaniale.
<laughs> Idziemy dalej.
Teraz piękna naprawdę propozycja. Tutaj będzie czarny bez w połączeniu z piżmem.
Mhm.
Zapach jest niezwykle intensywny, bardzo taki wręcz można by powiedzieć kobiecy.
Mhm. Tak, też piękny. Absolutnie tak. I ostatni ja już znam.
Tak, to jest e, nasz kultowy zapach Blackberry and Bay, czyli świeżo zerwane e, jeżyny w połączeniu z liściem laurowym. O tym zapachu mówi się, że jest to wspomnienie z dzieciństwa. Pokochały go miliony osób na całym świecie. Teraz jest też właśnie w tej odsłonie, w tej kolekcji. Bardzo dobrze łączy się z całą resztą, bo te zapachy oczywiście można ze sobą łączyć, mieszać się, komponować nowe, niezwykłe kompozycje.
Mhm. Na własny sposób.
Dokładnie tak.
E, kochani, o tym zapachu wam mówiłam i to jest e, cudowny Yellow Hibiscus. Czerwony też, ale mój to jest faworyt, e, ten żółty, jest wspaniały. Gdyby pani mogła jeszcze powiedzieć, to jest takie e, często zadawane pytanie, który z tych zapachów jest zapachem e, naprawdę takim trwałym, pozostawiającym ogon? Bo ja już od razu powiem swoich faworytów. Takim zapachem jest Velvet Rose and Oat z kolekcji Intense i dla mnie również nowość.
Mhm.
Ja się zakochałam w Scarlet Poppy.
Ten szkarłatny mak jest też taki, a dla pani, pani zdaniem, który jest taki mocny, intensywny, który pani czuje go na długo?
Mhm. Oczywiście. Moje serce ukradła myrtę tonka.
Oczywiście.
Zapach jest bardzo, bardzo popularny. Go mamy na półeczce tutaj.
I on rzeczywiście jest trwały, tak. I długo zostaje na skórze.
Jest bardzo trwały, jest bardzo wyjątkowy, piękne składniki, drogocenna mirra w połączeniu właśnie z fasolą tonka.
Mhm.
Też tutaj znajdziemy kwiaty wanilii, troszeczkę też jest lawendy, więc dużo tutaj się dzieje, ale zapach jest pięknie skomponowany. Pokochały go też również miliony osób na całym świecie. Myślę, że jest naszym najbardziej znanym, rozpoznawalnym zapachem i jest niezwykle trwały.
Tak. Jest niezwykle trwały. Dobrze. A jeszcze chciałam dopytać najchętniej, ostatnio kupowany, który zapach z Jo Malone?
Yellow Hibiscus.
Yellow Hibiscus, a widzicie?
Mhm. On jest niezwykle wakacyjny. Też cała kolekcja jest inspirowana właśnie Hawajami. Kwiaty hibiskusy są najpopularniejszymi kwiatami, które występują na tej rajskiej wyspie. Zapach jest mega świeży, wakacyjny. No przenosimy się w mgnieniu oka na rajską wyspę.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dziękuję pięknie.
Bardzo proszę, dziękuję również.
Zajrzymy teraz do Patrizia Aryton. Tu moje klimaty, moje kolory. Chodźcie ze mną. Wiem, że najbardziej lubicie, kiedy przymierzam ubrania i kiedy pokazuję na sobie, więc coś zaraz dla Was przymierzę. Słuchajcie, szykuję oddzielnego vloga z sukienkami, ale przy okazji tutaj wskoczyłam w taką czerwoną, żeby Wam pokazać. Oczywiście niekoniecznie do butów sportowych, raczej jednak obcasy by się tu przydały, ale i ona jest na mnie za duża, mocno ją ścisnęłam. Akurat nie ma mojego rozmiaru, ale jest piękna i jest z cudownego materiału. No i oczywiście wiecie, jak to ja lubię takie ładne wykończenia. Bardzo zwiewna, lekka. No i kolor, dziewczyny, tak? O tym mówiłam, że albo idziemy w ładne pastele, beże, śmietanki, albo coś jeszcze takiego mocnego w szafie trzeba mieć. I ja stawiam właśnie na czerwień, na fuksję, a wy, dziewczyny, według uznania.
Patrzcie na to, dziewczyny. Sukienka na lato i na lata, jak to w Patrizia Aryton, ze sportowymi butami i taki złoty pasek, ale to spokojnie by też świetnie grała ta sukienka z espadrylami, butami na obcasie. I to jest właśnie fajne, że można sobie dodatki, buty zmieniają całą stylizację. Podoba mi się ta sukienka. I jeszcze dziewczyny pokazuję coś takiego. Kolor rudy z kolorem błękitnym. Wiecie, że ja nie do końca we wzory, ale pokazuję dla Was. Po zakupie różowego t-shirta w Massimo teraz czas na różową koszulę. Bardzo mi się podoba, chodzi za mną. Mam lnianą błękitną, mam lnianą białą, nie mam jeszcze różowej. Co wy na to? A teraz, moi drodzy, wybieramy się do mojej sąsiadki yy, zobaczyć jej piękny taras, bo Sylwia zawsze ma pięknie przystrojony taras na wiosnę. Zaraz wam pokażę. No halo, dzień dobry!
Dzień dobry, zapraszam.
Dzisiaj jesteśmy u mojej Sylwii, sąsiadki oparka gotuje, jakby ktoś nie znał.
No już tam mnie pewno znają, co niektórzy.
Na pewno znają i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na jej wyjątkowym, absolutnym tarasie. Moja sąsiadka, za każdym razem jak tu przychodzę, to jest coś innego i jest zawsze inspirująco, bo to tak jak mówiłyśmy, Sylwiunia, męża nie zmienimy, to sobie chociaż taras albo tam kuchnia, albo coś można zawsze zmienić, prawda?
Tak. Tak jest. W zeszłym roku było czarno-biało chyba. No tak.
Czarno-biało, okej.
Teraz dołożyłam kremowe rzeczy. To są nowe zakupy. To jest wczoraj kupione w Wisku.
Tak. Wisku, czyli na pewno dobra cena.
E, tak, około stówki kosztowało.
Okej, czyli taki lampion.
E, tutaj mam, e, bardzo lubię łapacze snów i trzy sobie kupiłam w Homely.
W Homli, okej.
To jest też też nowa kolekcja.
To mi się podoba.
Firany, e, to jest mega tania rzecz, bo to jest z Ikei. Dwie sztuki chyba kosztują około dwadzieścia złotych, więc nawet jak się tam ubrudzą, można po prostu wyrzucić, kupić.
Super. I po prostu związujesz i pięknie to wygląda.
Mhm. Tak.
I tutaj jest na haczyk, słuchajcie, zrobione, bo tutaj jest wszystko w drewnie.
Tak, to mega prosta konstrukcja.
Okej.
E, poduszeczki nowe, strasznie mi się spodobały, kiedy zobaczyłam, są z H M u.
Piękne.
Tak, nowa kolekcja.
Urocze.
E, chodniczek też nowy, w tym roku postanowiłam, że będzie czarno, e, połączenie czarnego ze słomą, słomianym kolorem.
Super.
E,
Dobrze i...
huśtawka to jest stara, więc tylko jakieś tam drobne.
Ale jest super ta huśtawka. I tu zobaczcie, moja sąsiadka ma nawet kocyk, jakby komuś było chłodno.
E, tak, tak. E, oczywiście koszyczek, kocyk, kocyk to chyba jest jakaś stara kolekcja z Zara Home.
No, cudownie. I to jest tutaj, można się pohuśtać i pomyśleć i uciec, poczytać albo uciec od całej rodziny, prawda?
Także tak. Poczytać. A posiedzieć spokojnie z telefonem, tak.
<laughs> W spokoju, tak.
E, a tutaj jest coś, co mi się strasznie podobało. To jest nowy zakup, to jest makrama z Homely.
Wow.
Aha.
I była, jak na taką dużą makramę, była tania, bo kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Ale pięknie wygląda.
No.
Sylwia, ty lubisz taki, taki trochę boho style, prawda?
Bardzo, tak.
Jesteś taka... Mm, taka czary-mary jesteś trochę.
Czary mary.
I słuchajcie, zobaczcie jeszcze, no, no to jest cudowne miejsce. Ja uwielbiam w ogóle do Sylwii na kaweczkę przychodzić, ale Sylwiunia kusi mnie, kusi. Patrzcie na to, bo u Sylwii no, zawsze musi być coś dobrego. Skąd takie dobre krosanty?
Z Vincenta.
Bo już widzę, że z Vincenta i wszystko jasne. I zobaczcie, Sylwia nawet e, świeżo zerwany bez. Pięknie.
O, widzisz, tutaj coś już jest nie po mojemu, muszę sobie poprawić.
Pięknie.
No zapraszam cię, no może się skusisz jednak.
Słuchajcie, cudownie. No skuszę się, skuszę. Jeszcze tylko pokażę, proszę bardzo, taka tutaj bujaweczka. I słuchajcie, przeciw komarom, żeby nie było. Sylwia, to skąd jest? Bo mogą być pytania.
O Jezu, to jest, to w ogóle jest ciekawa historia, ponieważ koleżanka chciała się tego pozbyć i powiedziała, że za butelkę wina się tego pozbędzie, więc odkupiłam to za butelkę wina.
Mhm. <laughs> Pięknie.
No i tutaj Bougainville ty na pewno kojarzysz z Hiszpanii.
Tak, moje hiszpańskie rzeczywiście. Ten róż to kojarzę. I zobaczcie, jak pięknie przycięte. Kto tak przycinał równiutko?
No, mój mąż.
Pan małżonek, elegancko. I tam jeszcze wiszą, słuchajcie, lampiony.
To z Ikei są.
Lampiony. No i cudownie, no. No i nareszcie, Sylwiunia, możemy sobie wypić kaweczkę, prawda?
W końcu lato.
Zjeść coś dobrego, bez maseczek, po ludzku.
Tak.
Cieszmy się chwilą. Bo nie wiadomo, ile to jeszcze potrwa, nie?
Tak.
<laughs> Gastronomia wróciła, nareszcie. Cieszymy się niezmiernie. Pan małżonek od razu zaproponował, żebyśmy poszli w miasto. Ale nie jest to takie łatwe, <laughs> bo podjeżdżając do jakiejkolwiek spontanicznej restauracji, no nie można wejść do środka, tylko na zewnątrz, więc tych stolików jest mało. No i zamówiliśmy, misiaczku, tak, tam obok w restauracji yy, stolik, ale się okazało, i teraz popatrzcie za mną, kręcą tam serial. Skąd wiem, że serial? No wiem, bo to widać, kiedy jest fabuła, kiedy serial, to, to widać. I słuchajcie, no nie możemy wejść do tej restauracji, mimo że zadzwoniliśmy, zamówiliśmy stolik, nie da się, bo jest cały czas akcja. I gra tam, uwaga, pan Borys Szyc, Borys Szyc, tak, Borys Szyc.
Bo tak.
Więc nie poszliśmy tam, jesteśmy za to tu spontanicznie usiedliśmy, trochę poczekaliśmy, no ale mamy teraz taką piękną pizzę, misiaczku teraz za, za tutaj prezentujesz. Więc słuchajcie, zaczynamy pizzą, powrót do y, restauracji. No, zobaczymy, czy będzie smaczna, wygląda dobrze. I tym mom- w tym momencie już kończę, żegnam się z wami, bo, yy, bo jesteśmy bardzo głodni, bo czekaliśmy długo. Także, misiaczku, co robimy na koniec?
Łapki w górę.
Łapki w górę i, i jemy i subskrybujemy.
I jemy. Tak jest.
I dziękuję wam za ten y, zwariowany vlog. Tak, kochanie, już daję. Trzeba dziecku pokroić pizzę. Y, żegnamy się, zdjąć ser, bo ten bez sera. Całujemy i y, do następnego razu. Pa! Misiu, pa. Powiedz pa.
Pa.
Mamy to.